Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Państwa na road test nowej Mokki. cztery mile przebiegu. Trochę chłodno, to sobie włączymy. Grzanie kierownicy, grzanie fotela. Mierzę ze środka, trochę mocniej, na cieplutko. Otworzymy, ale uuu, jeszcze, jeszcze się nie nagrzało. Ale wystartowałem, byłem się na stacji zatankować. Postaram się jakoś to nagrać tutaj, bo telefon cały czas trzymam w jednej ręce. Ale zobaczymy, jak to będzie. If you feel like happiness is the truth. Nowa Mokka, skóreczka, regulowane siedzenia. Fajnie. Fajne są te siedziska nawet. Tutaj nasz salon. Tu się nowy buduje. To mówię, tak będzie dupowato z tą kamerą, bo trzymać tak jedną ręką, operować, no ale... Ale co, żadnego statywu nie robiłem. W razie czego, w razie policji to będzie rzu- rzucał tym telefonem. Dobra, chodź gościu, chodź. Przechodź. Ja pierdzielę, się zestresował i nie przechodzi. Jechać. W ogóle nie szali, mrugnąłem mu do gimi i, i nie halo. A włączymy radio, będzie trzeba słuchać, co się dzieje w samochodzie. A będzie okej, no bo nowy, no ale... Ale i tak i tak trzeba słuchać, czy coś jest, czy coś jest halo, czy nie halo. No, kto jedzie? Kto jedzie teraz? Dobrze, pani jedzie. Poczekamy. No, filmik z parę minut będzie trwał, bo tak fajnie chcę wam pokazać jeszcze, jak góry są. Fajnie ośnieżone teraz. Potem sobie zrobimy, bo to jest taki przedłużony zrobię. Pojedziemy jeszcze na autostradę. Się ja pojadę, nie wy. Wy i tak siedzicie teraz pewnie z dupą na miejscu gdzieś. Ktokolwiek to ogląda. Nie wiem, czy, nie wiem, czy aparatu chwyci, ale fajnie są właśnie tam góry na horyzoncie. Ośnieżone i tak dalej, no. Ale nic, jedziemy, prosta startowa. Ognia.
A, jakieś remonty. Czy tam widać góry? Ja nie wiem. W zasadzie policja? E, jakiś inny busik. Dzisiaj mamy drugi, nie, to już trzeci jest. trzeciego februara dwa tysiące piętnastego. A słychać, sam, samochód se radzi. Ale to jest jeden jeden siedem diesel, to taką trochę dziwną charakterystykę pracy one mają, ale... Ale mniejsza, o, jeszcze zasłaniam, no fajnie. Kurde, nie widać tych gór, pojadę na autostradę, może będzie coś więcej widać. Może na kompie to będzie jakoś lepiej widać, no nie wiem. Zobaczymy. Ja się mocniej rozpędzę, bo tu test hamulców robimy. Dobrze. W porządku, i jedziemy sobie. Tutaj, tutaj zwykle nawracamy. Ty. Ale jedziemy sobie na autostradę. Tak, że ja jak już nagrywam, to, to pokażę w całości. Nie wiem właśnie, czy te góry widać, a szkoda. Bo kurde, wyglądają właśnie zarąbiście, nie? Ale podejrzewam, że jest dupa. Autostradka, pusto, wychodzimy. Dwójeczka i but. Nie wiem, czy to będzie coś widać w kilometrach, no mam nadzieję. sto mil to jest sto sześćdziesiąt. Dobrze. To by było w sumie na tyle z takiego czegoś. Tu zobaczymy, nie wiem, może jeszcze coś uchwycę. Autostrada, górki, tu po lewo słońce świeci, tam nie będę nawet kierował. O, i dopiero teraz siedzenie zaczyna grzać. W sumie szaro to wygląda tak, kurde, tak jak wy tu macie do widoku. Tam dalej też góry są. Mówię, nie wiem, czy to będzie widać wszystko. A nic. O, shift light, przepraszam. Szósteczka. Ekonomia. Jedziemy dalej.
Może dziś jeszcze przystanę, wam pokażę tą Mokkę, jak to wygląda. Nie wiem, czy wszyscy kojarzą. Nie wiem, kto będzie to oglądał. Słońce! Oczy me mnie bolą. Dobrze. Tutaj, o, specjalnie dla mamusi i braciszków pokażę, jak ten, jak nową szkołę, nowe Forfar Akademii budują. A no tu muszę jeszcze z biegami powybierać. Ognia. Trójeczka i tak od dołu. No dosyć się zbiera, tak przyzwoicie. Wczoraj miałem Astrę G T C, no była dwa zero diesel. No lżejsze takie coupé, to kurde fajnie się, coupé mówię, hatchback. To się fajnie zbierało, tak ale się szło pobawić. Czekaj, może tak zasłonić, żeby wam słońce nie świeciło. O, czekaj, mam czterdzieści, zwolnię sobie. O, tu sobie sobie jeszcze przetestuję ten, e, nie to, o, limiter. I limiter mam, o, ustawiony na trzydzieści i czy limiter, o, i lim-, dobrze, limiter działa, nie zblokuję. I tutaj, o, no, oczywiście słońce musi być, bo jak inaczej. Tutaj budują całą nową szkołę z basenem, tak dalej, tak dalej. Nie wiem, czy w ogóle coś tu będziecie widzieć, o, może pod takim kątem. Szkoła, basen w ogóle tu, o, tutaj teraz ma być wjazd, gdzie ten chłopek. Tak. Kompletnie nie wiem, co wy tam widzicie, bo ja tu się skupiam na jeździe bardziej. No, ale mniejsza. Tu wracamy i z powrotem do Forfar. Teraz z racji miasta. Z racji miasta to ja chyba sobie odłożę ten telefon. Myślę, bo potem jeszcze jadę tutaj w prawo na takie, takie hopki, tam to zwysze-, zawieszenie sobie posprawdzać. Ale na razie dam sobie odpust. To o dziewięć minut to i tak będziecie mieli do oglądania. Dobra, nara! Mówiłem ja.